Czy zauważyłeś, że im bardziej zbliżasz się do Boga, tym bardziej walki zdają się nasilać? To nie przypadek. To znak, że jesteś wybranym przez Boga. Istnieją bitwy, które toczą tylko ci, którzy niosą w sobie wieczny cel. A jeśli czujesz, że jesteś atakowany z każdej strony, w myślach, w emocjach, w pokusach, zrozum. To dlatego, że nosisz coś, co piekło chce zniszczyć. Wybrani Boga nie żyją zwyczajnym życiem. Toczą niewidzialne wojny, stawiają czoła cichym pokusom i niosą blizny, których niewielu dostrzega. Ale Pan zna każdą łzę, każdy krzyk, każdy upadek i każdy nowy początek. Jezus nigdy nie obiecał łatwej drogi, ale zapewnił o swojej obecności aż do końca. Nie walczysz dlatego, że jesteś słaby. Walczysz dlatego, że jesteś silny. Wystarczająco silny, aby wytrwać aż do powrotu Chrystusa. I w tym filmie pokażę Ci dziewięć walk, które każdy prawdziwy chrześcijanin będzie musiał stoczyć, ale które również może wygrać, dzięki łasce. Zanim przejdziesz dalej, upewnij się, że już kliknąłeś przycisk Lubię to, ale zrób to tylko, jeśli jesteś osobą, która kocha Boga całym swoim sercem. Jeśli to możliwe, skomentuj tak. Panie, pomóż mi pełnić Twoją wolę. Numer jeden. Walka z pokusą ciała. Ciało nigdy się nie nawraca. Krzyczy, pragnie, ciągnie do grzechu, zwłaszcza wtedy, gdy jesteś najbardziej słaby. Każdy wybrany Boga przechodzi chwilę, gdy walka między ciałem a duchem staje się nie do zniesienia. Paweł powiedział w liście do Galatów, że ciało walczy przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. I te dwie rzeczy stoją naprzeciw siebie. To nie słabość odczuwać chęć grzeszenia. Słabością jest poddać się bez walki. Pokusa nie jest znakiem, że Bóg cię opuścił. To dowód, że wciąż jesteś na wojnie i tylko walczy ten, kto jeszcze się nie poddał. Jezus, Syn Boga żywego, także był kuszony we wszystkim, ale bez grzechu. Pokazał, że można się oprzeć, gdy Słowo żyje w nas. Więc jeśli stajesz wobec pokus, które wydają się większe od ciebie, pamiętaj, większy jest ten, który jest w tobie. Każda zwyciężona nieczysta myśl, każde nie, które wypowiadasz wobec grzechu, sprawia, że niebo się raduje. Oporność, którą masz dzisiaj, jest świadectwem, które będziesz niósł jutro, a zwycięstwo już zostało zdobyte na krzyżu.
Numer dwa. Walka z poczuciem winy po grzechu. Niewiele bólu jest tak cichych, jak poczucie winy, które wdziera się do serca wybranego Boga po upadku. To tak, jakby głos oskarżyciela brzmiał dniem i nocą. Nie jesteś godny, nigdy się nie zmienisz, Bóg cię opuścił. Ale to kłamstwo. Słowo mówi w pierwszym liście Jana, rozdział jeden, werset dziewięć, że jeśli wyznajemy nasze grzechy, On jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Diabeł chce, abyś myślał, że twój upadek anulował twoje powołanie. Ale Bóg mówi ci: synu, wstań, wciąż tu jestem. Wstyd chce cię ukryć, ale łaska chce cię przywrócić. Piotr zaparł się Jezusa trzy razy, a mimo to został użyty, by głosić i nawracać tysiące. Dawid dopuścił się cudzołóstwa i morderstwa, a mimo to nazwany został mężem według serca Bożego. Nie jesteś tym, co zrobiłeś. Jesteś tym, kogo Bóg wybrał. Poczucie winy może cię zatrzymać na chwilę, ale przebaczenie Chrystusa uwalnia cię na zawsze. Wstań, wybrany. Krew już została przelana za ciebie. Numer trzy. Walka z duchową samotnością. Nawet otoczony ludźmi, wybrany Boga może czuć się głęboko samotny. To samotność, której nie rozwiązuje obecność człowieka, bo jest duchowa. Często pojawia się, gdy zaczynasz chodzić w świętości i dostrzegasz, że nie pasujesz już do tych samych miejsc, nie łączysz się z tymi samymi rozmowami i że twoja dusza pragnie czegoś więcej. Eliasz, po tym jak zobaczył ogień spadający z nieba, odizolował się i powiedział: Panie, tylko ja zostałem. Ale Bóg odpowiedział: jeszcze jest siedem tysięcy, którzy się nie ugięli. To znaczy, że możesz czuć się samotny, ale nie jesteś opuszczony. Ta samotność jest częścią procesu oddzielenia, w którym Bóg woła cię bliżej siebie, by objawić ci rzeczy, których nie pokazuje w tłumie. Jezus, nawet otoczony uczniami, chodził w miejsca samotne, by się modlić. Dlatego nie lekceważ tej pustyni. To w niej Bóg mówi najgłośniej. To w niej wzmacnia cię na to, co ma nadejść. Samotność wybranego nie jest karą. To przygotowanie. Numer cztery. Walka z zniechęceniem po drodze. Zniechęcenie to subtelna broń. Nie przychodzi krzycząc. Powoli gasi ogień, który kiedyś płonął mocno. Jednego dnia modlisz się z pasją. Następnego ledwo potrafisz otworzyć Biblię. Jednego dnia jesteś pełen wiary.
następnego wydaje się, że nic już nie ma sensu. Każdy prawdziwy wybrany Boga przeszedł tę dolinę. Jeremiasz, prorok płaczu, powiedział nawet: przeklęty dzień, w którym się urodziłem. Ale nawet we łzach nadal był ustami Boga. Zniechęcenie cię nie dyskwalifikuje, tylko ukazuje twoje człowieczeństwo. Ale właśnie wtedy Duch Święty chce cię odnowić. Słowo mówi w księdze Izajasza, że ci, którzy oczekują Pana, odnawiają swoje siły, wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie męczą się. Nie zostałeś powołany, aby żyć w sile swoich uczuć, ale w sile Pana. Nawet zmęczony, wciąż jesteś wybrany. Nawet bez chęci, wciąż nosisz w sobie cel. Wstań, weź głęboki oddech i idź dalej. Niebo cię podtrzymuje. Numer pięć. Walka z milczeniem Boga. Są chwile, kiedy niebo wydaje się zamknięte. Modlisz się, pościsz, wołasz i nic. Żadnej odpowiedzi, żadnego kierunku, żadnego znaku. A dusza zaczyna pytać, czy Bóg wciąż jest ze mną? Ale posłuchaj uważnie. Milczenie Boga to nie nieobecność, to trening. Kiedy nauczyciel milczy, to dlatego, że uczeń jest na teście. Hiob w środku swojego cierpienia już nie słyszał Boga, ale to właśnie w tym milczeniu jego wiara została oczyszczona jak złoto. Jezus na krzyżu zawołał: Boże mój, czemu mnie opuściłeś? Ale nawet w tym pozornym opuszczeniu plan się spełniał. Milczenie Boga uczy zależności, kształtuje charakter, wyrównuje intencje. Czasem Bóg milczy, bo już przemówił. Innym razem, bo chce cię nauczyć ufać nawet bez odczuwania. Pamiętaj, sprawiedliwy żyje wiarą, nie odpowiedziami. Jeśli Bóg milczy, zaufaj. On działa w niewidzialnym. Wybrani Boga są doświadczeni na pustyni, ale zawsze stamtąd wychodzą z większym autorytetem. Numer sześć. Walka ze światem i jego systemami. Być wybranym przez Boga to żyć pod prąd świata. To mówić nie tam, gdzie wszyscy mówią tak. To być światłem tam, gdzie panuje ciemność. Ale ten wybór ma swoją cenę. Odrzucenie, niezrozumienie, izolację. Świat kocha swoich, ale ten, kto chodzi w światłości, będzie prześladowany, jak jest napisane w Ewangelii Jana, rozdział piętnasty. Jezus ostrzegł: jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że mnie znienawidził najpierw. Świat oferuje sławę, przyjemność, wygodę i oklaski, ale to wszystko przeminie. Wybrani natomiast zostali powołani do czegoś wiecznego. Dlatego nie dziw się, gdy nie pasujesz do wzorców, rozmów, pragnień tego czasu. Zostałeś oddzielony. Nosisz niebiańską tożsamość. Daniel nie ugiął się przed systemem Babilonu i dlatego został wywyższony przez Boga. Ci, którzy nie negocjują swojej świętości, to ci, którym Bóg najbardziej ufa.
Nie przyjmuj form świata. Nie zostałeś stworzony, by się w nie wpasować. Jesteś solą, jesteś światłem, jesteś wybrany. Numer siedem. Walka z porównywaniem i duchową zazdrością. To cicha, ale prawdziwa bitwa. Modlisz się, pościsz, szukasz, a widzisz ludzi, którzy nie mają takiego samego oddania, a jednak są błogosławieni, uznawani, wywyższani. I serce zaczyna pytać: Panie, a ja? Zapomniałeś o mnie? Ale posłuchaj uważnie. Procesy Boże są różne dla każdego wybranego. Jan Chrzciciel urodził się z wyjątkowym powołaniem, a jednak zakończył swoją misję na pustyni i w więzieniu. Józef został sprzedany jako niewolnik, zapomniany w więzieniu, zanim został wywyższony. Czas oczekiwania wybranego to czas przygotowania. Podczas gdy patrzysz na scenę innych, Bóg buduje twój fundament. Porównywanie to trucizna, która paraliżuje, a duchowa zazdrość to pułapka, która odciąga od celu. Pamiętaj, masz wyjątkowe namaszczenie, wyjątkowe powołanie, właściwy czas. Bóg nie zapomniał o tobie. Reflektory ludzi nigdy nie będą większe niż czujne spojrzenie Boga na twoje życie. On cię widzi, a we właściwym czasie sam cię podniesie. Numer osiem. Walka ze zmęczeniem duchowym i pragnieniem rezygnacji. Być może to najintensywniejsza walka, a przez wielu najbardziej ignorowana, wyczerpanie duszy. Ten moment, kiedy robisz wszystko dobrze, modlisz się, pościsz, służysz, czytasz słowo, a mimo to czujesz, że jesteś na granicy. Ciało idzie dalej, ale serce jest zmęczone. Duch jest przygnębiony, umysł przeciążony. I wtedy przychodzi to ciche pytanie, czy warto dalej? Tak, warto. Bo wybrani Boga nie żyją tym, co czują, ale tym, w co wierzą. Apostoł Paweł wyznał, że czuł się przytłoczony z każdej strony, ale nie zdruzgotany, zakłopotany, ale nie zrozpaczony, powalony, ale nie zniszczony. Zmęczenie nie jest oznaką porażki, jest oznaką, że jesteś w ruchu. Tylko ten, kto walczy, się męczy, a Bóg zna to zmęczenie. Dlatego obiecuje w Ewangelii Mateusza, rozdział jedenasty, werset dwudziesty ósmy. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja was pokrzepię. Może nikt nie zna ciężaru, który niesiesz. Może sam nie potrafisz wyjaśnić pustki, którą czujesz, ale Bóg wie i nie wzywa cię, byś był silny cały czas. Wzywa cię, byś odpoczął w Nim. To nie twoją siłą przyjdzie zwycięstwo, ale Jego. On nie wybrał cię ze względu na twoje osiągnięcia, ale ze względu na twoje serce. Nawet jeśli myślisz o rezygnacji, On tam jest, trzyma cię za rękę i mówi: synu, to nie koniec, to tylko chwila przerwy.
Wciąż mam dla ciebie plany. Wróg chce zatrzymać cię w połowie drogi, ale Bóg już napisał twój finał. I jest to finał chwały. Zmęczenie minie, łaska cię odnowi, a kiedy najmniej się spodziewasz, spojrzysz wstecz i zrozumiesz. Zwyciężyłem, bo On mnie podtrzymał. Numer dziewięć. Walka z zapomnieniem i poczuciem bezużyteczności w Królestwie. To jeden z najgłębszych bólów, jakie może przeżyć wybrany Boga. Poczucie bycia zapomnianym. Widzisz innych używanych, posyłanych, uznawanych, a ty pozostajesz w ukryciu. Nikt cię nie wzywa, nikt cię nie wyróżnia, nikt cię nie widzi. I zaczynasz myśleć, czy Bóg nadal chce mnie używać? Czy wciąż jest dla mnie cel? Posłuchaj uważnie. Niebo nigdy nie zapomina o tym, kto został oddzielony. To, że jesteś ukryty, nie znaczy, że jesteś odrzucony. To znaczy, że jesteś przygotowywany. Jezus spędził trzydzieści lat w ciszy przed trzema latami służby. Mojżesz spędził czterdzieści lat na pustyni, zanim wyprowadził lud. Dawid został namaszczony na króla, ale wrócił, by paść owce, aż do dnia, gdy Bóg powołał go na tron. To, co świat nazywa zapomnieniem, Bóg nazywa procesem. Nie jesteś niewidzialny dla Ojca. Nawet gdy nikt nie uznaje twojej wartości, Bóg bada twoje serce i widzi twoją wierność w ukryciu. Może służysz wstawiennictwem, może modlisz się za ludzi, którzy nawet nie wiedzą, że klęczysz za nimi, może siejesz w ciszy, pomagasz w tajemnicy, niesiesz bitwy, których nikt nigdy nie zrozumie i myślisz, czy moje życie ma wpływ na królestwo? Odpowiedź brzmi tak. Najwięksi wojownicy królestwa to ci, którzy walczą w ciszy. Ich chwała nie tkwi w oklaskach ludzi, lecz w Bożym uznaniu. Pamiętaj, co Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza, rozdział szósty. Ojciec, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie publicznie. Wybrany Boga, zrozum, twój czas nie jest spóźniony, jest dostrojony. Jeśli Bóg trzymał cię w ukryciu aż do teraz, to dlatego, że to, co przygotowuje w tobie, jest zbyt wielkie, by ujawnić to przed czasem. Zaufaj, trwaj, bądź wierny, bo gdy On otworzy drzwi, nikt ich nie zamknie. Nie jesteś zapomniany, jesteś pamiętany w niebie, jesteś odpowiedzią na modlitwę. Jesteś częścią wiecznego planu Boga. Królestwo potrzebuje ciebie, a czas rozkwitu nadchodzi. Jeśli dotarłeś aż do końca, napisz tak: wystarczy mi łaska Boża. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanału. Zostawię ci tutaj na ekranie inny film, który prawdopodobnie też będziesz chciał obejrzeć. Kliknij i zobaczymy się tam. Niech Bóg cię błogosławi.